Dar życia. Od dzisiaj do 26 listopada obchodzimy Dni Honorowego Dawcy Krwi. Z kierownikiem stacji krwiodawstwa przy Zespole Opieki Zdrowotnej panem Maciejem Sankowskim spotkamy się w programie lokalnym w poniedziałek o godzinie 20.
Tego punktu krwiodawstwa musiałbym w pierwszym rzędzie pozdrowić naszych krwiodawców stałych. Nie mamy ich mało, mamy ich dostateczną ilość dla naszego rejonu leczniczego. Chcielibyśmy, żeby było coraz więcej młodych, czyli takiego młodego narybku. Teraz wchodzimy, akurat właśnie dzisiaj jest 22 listopada, obchodzimy właśnie dni krwiolecznictwa, krwiodawstwa. Będzie to trwały, będą imprezy do 26 listopada. Jest organizowana właśnie w sobotę, to jest 25 impreza poświęcona krwiodawcom w Czarnej Dąbrówce. No i impreza, na którą bardzo dużo zjeżdża z całego województwa krwiodawców. No, z góry od razu mam nadzieję, że będzie to impreza udana. Spotykamy się dosyć często. W ten sposób po prostu jakoś przypominamy społeczeństwu, że krwiodawcy są niezbędni. No i jakiś szacunek w stosunku do tych ludzi, którzy dają dar krwi, lek niezastąpiony, żeby pamiętali, że tacy są i tacy są nam niezbędnie potrzebni.
Od wielu lat wiemy, że sytuacja w województwie słupskim jest...
Życzę. Sytuacja w województwie słupskim jest dobra, to znaczy może o województwie to nie powiem, bo tak szczegółów nie znam, ale jeżeli chodzi o nasz powiat, o nasz punkt i naszych krwiodawców, jest nie najgorzej. Zawsze mamy dostateczną ilość krwi dla naszego lecznictwa, dla naszego szpitala. Nawet nadmiar niekiedy zostaje stacja wojewódzka w Słupsku. Ale mówię, na dzień dzisiejszy jest bardzo dobrze, natomiast przyszłościowo chcielibyśmy, żeby nowi krwiodawcy się zjawiali. Kiedyś to było już poruszane, że w czasie poboru wojskowego było więcej młodych, oni byli rekrutowani wtedy właśnie w tym czasie. No, dzisiaj jakoś to troszeczkę zmieniono, ale mam nadzieję, że młodych krwiodawców będzie nam przybywać.
Ja chciałem powiedzieć, co się życzy krwiodawcom.
Przede wszystkim dużo zdrowia, bo od tego zdrowia, ich zdrowia będzie zależała ilość oddanej krwi.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.